Namiociki.
Cześć wszystkim, z tej strony Biobogaczyńscy.
No a tutaj widzę, że królowe sera, tak?
Dzisiaj jesteśmy w Krakowie na wydarzeniu Eko Plener 2020.
Sera, sera. Ale nie tylko serek, również inne przetwory, naturalne pomidorki widzę.
Także wszystkich z Krakowa i okolic zapraszamy na nasze stoisko.
Także dla każdego coś miłego.
Tak ono wygląda, zobaczcie.
Kolejni nasi eksperci zdrowego, ekologicznego jedzonka do Państwa dyspozycji.
Mamy dużo produktów, między innymi mąki naturalne wykonywane w naszym młynie
No widzę, że pan tutaj pani z ręki je. No i niech tak będzie, bardzo dobrze. Także to proszę palców nie oblizywać, żeby było bezpiecznie.
z ponad stuletnią tradycją. Ja generalnie jestem piątym pokoleniem, który zajmuje się tym fachem.
Nie przeszkadzamy i zapraszamy. Kolejeczka już ustawiona do kolejne produkty za chwilę w wasze ręce.
A oprócz tego mamy różnego rodzaju przyprawy, dodatki do chleba, płatki jaglane, płatki owsiane, daktyle, nasiona chii.
Kombinat razem z nami, ulica Kazimierza Wielkiego 142 przy Orlenie na co dzień, a dzisiaj Coffee and Bar Kombinat zaprasza na pyszne ciasta, zdrowe, naturalne i wspaniale też pięknie zapakowane.
Eko Plener jest to nasze pierwsze wydarzenie, na jakim jesteśmy jako wystawcy.
Zapraszamy bardzo serdecznie.
Generalnie jest tutaj bardzo dużo fajnych wystawców, bardzo dużo lokalnych wędlin, pieczywa, różnego rodzaju przyprawy, lody.
Dodatkowo z ulóweczką rabaty, aby odwiedzić ich na co dzień. Także polecamy i pozdrawiamy kombinat, który jest z nami. Co tam subskrybujesz?
Zaraz pokażę Wam kilka z takich stoisk.
Kaszankę. No, poznał na plenerze koleżankę, ale zamówił sobie kaszankę.
Zobaczcie sobie z tyłu, jak to wygląda.
No i proszę, rymowanie na obiadek i śniadanie.
Warzywa i owoce, gospodarstwo ekologiczne. Może Pan pomachać. Będzie Pan w internecie. Skąd są warzywka?
Drodzy Państwo, jeżeli ktoś miał ochotę na różne smaki, koko kombucha, czyli fermentowana herbata, zapraszamy.
Ale skąd? Skąd? Okej, z gospodarstwa rolnego. Nie usłyszałem nazwy. <laughs> Za duży hałas.
Dobra kombucha jest dobra. Spróbuj koko kombuchy.
Różnego rodzaju miodki. Zobaczcie. Miód rzepakowy,
Na pewno to jest tak, że przez to, że pszczoły to przetwarzają, ten smak i
nektarowy.
No, także zapraszamy bardzo serdecznie.
zapach
Także super sprawa.
Orzeźwia i gasi pragnienie.
Wszyscy maniacy zdrowej żywności, zdrowego żywienia mile widziani.
Naturalny produkt, warto podejść, zakupić i spróbować i też.
A my mamy dla Was rabat w wysokości 5% dla wszystkich, którzy dokonają zakupów. Po obejrzeniu tego filmu kod rabatowy to live5. O, zobaczcie tutaj, jaka fajna piekarnia. Już rozmawialiśmy z właścicielem. Prawdopodobnie będzie kupował od nas naszą mąkę. Zobaczcie, jakie piękne chleby. Można pomachać do internetu. Fajnie. Dużo ludzi. Pogoda troszeczkę w kratkę. Od rana padało, ale teraz bardzo przyjemnie. Ponad 20 stopni. Zobaczcie, jakie super wędzone rybki. Także mydło i powidło, jak to mówią. O, tutaj, żeby nie był gołosłowny, zobaczcie, jakie piękne wędliny. Też chlebki super, chlebek żytni wileński. Zobaczcie, jak to super wygląda. No dobrze, a ja wracam na swoje stanowisko, na stanowisko Biobogaczyńscy. I jeszcze raz przypominam, że dla wszystkich, którzy dokonają zakupów na naszej platformie,